Cześć, witajcie. Witam wszystkich w ten deszczowy poranek. Mamy godzinę w pół do ósmej. Niestety pada troszkę kropi. Mam nadzieję, że to są przelotne opady, gdyż jest dosyć mocny wiatr. Mam nadzieję, że wiatr to rozgoni i uda mi się nagrać materiał. A my jedziemy sobie wzdłuż wału rzeki Nogat. Po lewej stronie mamy odnogę rzeki Nogat. Ona, jest, ona się już tutaj zwęża. Można powiedzieć, że się, że się kończy. I taką wąską odnogą dopływa do Zalewu Wiślanego. A my już praktycznie jesteśmy na miejscu. Zostało nam kilka kilometrów. Tutaj odbijamy w prawo. Dzisiaj jadę w stronę Nowakowa. <clears throat> Stamtąd spróbuję wystartować dronem, no ale w tym momencie pada deszcz, będę musiał odczekać. Mam nadzieję, że to nie będzie padało. Zobaczymy, co dzisiaj się dzieje. No już dzieje się niewiele. To już są końcówki na dobrą sprawę. Wszystkie prace wykonane. Powoli już sprzęt z budowy znika. Zaczyna znikać. Zostało jeszcze... Najgrubsza sprawa to... Najgrubszą rzeczą do wykonania to pogłębianie toru wodnego. Ale jak sami widzi, widzicie, są jakieś, są jakieś opóźnienia. A my jedziemy wzdłuż Żuław. Płasko jak na stole. Mało jezior, za to dużo rzeczek, przeróżnych rzek. Tereny kiedyś e, były zamieszkiwane przez Holendrów. Było tutaj sporo wiatraków. Najbliższy wiatrak to w Palczewie. Wiatrak, który był remontowany. Jakiś prywatny inwestor zabrał się za remont. Niestety przeliczył się z inwestycją. Kiedyś o tym wiatraku nagrywał Krzysztof P L materiał, a również ja nagrywałem. Można sobie obejrzeć w internecie. Tereny raczej bardzo biedne, głównie rolnicze. Znajduje się tu kilka większych agroholdingów, również i drobne gospodarstwa rolne.
My pojedziemy sobie w stronę nowego mostu obrotowego. Tutaj się zatrzymam, pana przepro-, pana przepuścimy pana. Tak, myślałem, że to będzie padać. Jutro pogoda ma być lepsza, no ale dzisiaj się wybrałem. Zobaczymy, poczekamy. Najwyżej posiedzę w samochodzie i materiał troszkę później będzie opublikowany. Chciałbym nagrać tą inwestycję do samego końca. Jeszcze, jeszcze nagrać ją wiosną, jak już będzie zielono, jak się trawka zazieleni. Oczywiście nagrać proces pogłębiania. I to będzie koniec, jeśli chodzi o Nowakowo. Wiadomo, nie będę komentował sprawy związanej z portem w Elblągu. Nie ma to najmniejszego sensu. Tutaj kilka wywrotek stoi, na coś czeka. A widać, że tam przewożą jakieś śmieci, ziemię. A my sobie odbijamy teraz w stronę nowego mostu. A z mostu zobaczę, czy po stronie, po stronie Elbląga coś się dzieje, bo może tam polecę. W oddali widać pada deszcz, spora mgiełka. Także zaciągnęło się, zaciągnęło się, słuchajcie. No i co? I będę kończył powoli ten mój mega wyczerpujący wywiad. Nie, od strony Elbląga chyba raczej nic się nie dzieje. Także trzeba będzie przeczekać, przeczekać deszcz w samochodzie i poczekać, aż przestanie padać. Także co, pozdrawiam Was serdecznie. No i co, i widzimy się już na filmie z drona. Pozdrawiam Was.